Siemanko, siemanko, z tej strony Kamil, mamy poniedziałek, 25 kwietnia. Przed nami ostatni dzień sadzenia naszych ziemniaków. Najprawdopodobniej dzisiaj skończymy, o ile się nic nie wydarzy. No i zostanie wtedy nam jeszcze tona odmiany, którą mamy zamówioną jako świeża. No ale to ma przyjechać, nie wiem, może pod koniec tygodnia, jeszcze dokładnie nie wiemy. Świeża odmiana. Mam nadzieję, że uda się ją zrealizować. Nie jest ona tutaj dostępna, że tak powiem, w Polsce. Będzie jechać do nas z Niemiec na specjalne zamówienie. Umówiliśmy temat z kilkoma rolnikami na tą właśnie odmianę. I jeżeli uda właśnie nam się to zrealizować, przedstawię wam tą odmianę i specyfikację. No i pokażę wam, jak przyjedzie worek. Wzięliśmy tonę na próbę. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja z tatą nadal sadzę. Maciej jest jeszcze chory, także siedzi w domu i się kuruje. Tam jedzie tata z sadzarką, nie wiem, czy będziecie widzieć, a ja mu dowożę skrzynki z łąki bezpośrednio na pole, żeby było szybciej. No i w ten sposób właśnie tam trochę przyspieszę. A nie rozładowujemy tego na polu z tego względu, żeby nie ugniatać ani jęczmienia, ani żeby nie jeździć po uprawionym pod ziemniaki. A łąkę mamy, no nie wiem ile tu będzie, z 300 metrów może. Także rozładowujemy się na łące. Mam ustawioną tam przyczepę, jak mogliście zauważyć. Biorę z przyczepy, no i sypiemy. Zobaczcie, tutaj mamy albatrosa, piękne kiełeczki. Super, on przeleżał prawie tak samo dobrze jak Zuzanna. Tam tata sadzi, zaraz będziemy ładować. Oczywiście gdzieniegdzie zdarzy się, o, tak tu. No my to przebieramy ręcznie.
Żeby nie było przestrzałów. No widzicie, trafić się trafi, ale tragedii nie ma. Kiełek jest taki dobry, nie za duży, nie porosły. Coś odpadu też wiadomo musi być. Siad. Daj łapę. No daj.
Jak mogliście zauważyć, taki sposób taty, pewnie również praktykowany przez wielu rolników, że dojeżdża do miejsca, w którym ma być właśnie koniec rządka, koniec przejazdu, że tak powiem. Unosi tylko tyle, żeby w powietrzu były koła napędzające taśmy z kubełkami. No i redlice, czy tam talerze, tak jak w naszym przypadku, przysypują do samego końca. I tak jak możecie tutaj zauważyć, nie ma żadnego ziemniaka. Wszystko jest przysypane. Normalnie wygląda to tak, jakby dopiero wjeżdżał i opuścił. Ktoś z widzów pytał, jakim biegiem sadzimy, z jaką prędkością. No prędkości nie jestem w stanie wam powiedzieć, nie wiem, ile to będzie. Z 5, 6, 7 może na godzinę 8. Jest to szósty bieg i dolny reduktor. I gazu no tyle co widzicie na filmiku. No nie jestem w stanie wam odpowiedzieć jasno, jaka to jest prędkość. Musiałbym wsiąść, włączyć GPS-a i powiedzieć wam prędkość GPS-a. No, my dzisiaj skończymy wszystkie swoje odmiany. Zostanie posadzić nam tylko to, co domawialiśmy. No i tyle.
Oficjalnie z tatą zakończyliśmy sadzenie. Także to wszystko w dzisiejszym filmie. Ja się z wami żegnam, zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, piszcie komentarze. Na razie, cześć!